A tym, drogi Sławku, można film nakręcić. Ja teraz film kręcę.
Aha.
Powiedz coś do kamery.
Co mogę powiedzieć?
Że mnie lubisz.
Ja cię lubię.
Nie, pogadaj, po, pogadaj o jakichś swoich teoriach tych takich filozoficznych.
Filozoficzny.
Tak.
A dzisiaj nie mam dzisiaj na, na tego, na, na języku, ale...
Nie masz dzisiaj nastroju do filozofowania?
Znaczy mam, tylko że mam wszystko takie, no nie, nie zawsze mam na nadciągnięcie.
To walnij sobie piwko jeszcze. Operator, reżyser kamery też sobie walnie piwko, żeby nie było.
Komu, komuniści byli tacy pojebani, że była praca na, na, <laughs> na trzy zmiany, wszyscy mieli pracę i gdzie się ten towar podział, że kurwa nic w sklepie nie było. Ja nie mogę tego powiedzieć, co oni robią z tym towarem. Kapujesz?
No.
Na chuj pracować. <laughs> Ale można sobie jaja z nich robić, to wtedy ja by sobie, wtedy ja bym tak wpadł na pomysł.
Dla socjal...
Tylko ja wtedy, ja wtedy myślałem, że komuna jest jakimś ustrojem dobrym, nie? Bo wszyscy mają pracę, nie? Ale mnie wszystko wkurwiało, że kurwa robisz, robisz i jednak kradną wszyscy i <laughs> ja nie, już nie, nie mogę się połapać, co to było wtedy. Coś się musiało dziać z tym towarem, nie? No weź mi podpowiedz, co mogło się dziać? Ja uważam, że oni to handlowali gdzieś. No bo myśl, wiesz, władcami Polski był, był P Z P R, nie? I oni byli tak naprawdę właścicielami całej Polski, nie? A nie tam, państwo należało do nich i wszystko, nie? I żeby utrzymać tę swoją partię, mieli tam te swoje blokowiska, swoje jakieś te no, sklepy i tak dalej, bo tam nawet nie wpuszczali innych, to no handlowali gdzie się dało, tam z Zachodem, z Ruskimi, z Japońcami, co się dało sprzedać, żeby kurwa ten aparat partyjny utrzymać. No i, i cała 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 śpiewka, a resztę w chuja wszystkich robili. I jak tam wspominają niektórzy, że komuny, komuna wróci, albo te, te takie chłystki, nie? Takie widziałem, w gazecie czytałem, takie smarki. <laughs> Po dwadzieścia lat mają i mówią, że komunę żeby chcieli założyć, bo tam przeczytali jakąś teorię Lenina.
A nie wiedzą, co to było.
A co to jest, kurwa? To by, to by przestał pieprzyć takie głupoty. <laughs> Bo się tak chciało komuny. Ja ci powiem, bo ty nie masz żadnego raju teraz, bo teraz też jest ciężko, nie? Bo tam cię, jeden cię wycyckać chce, drugi, trzeci, nie? Ale, ale jest pewna wolność, i jakieś tam te, załapiesz jakąś robotę na osiem godzin, masz te tysiąc, na przykład te tysiąc złotych, tysiąc trzysta, nie?
Ale jest wolność.
Czy nawet te sześćset złotych, no to jak tam kombinujesz, tak, no nie mówię, żeby tam kraść czy coś, tylko tak tego, co przepisy pozwalają, nie? To coś można wykombinować i jakoś można te życie ruszyć, nie? A za komuny to ani w prawo, ani w lewo, ani na środek, w ogóle. <laughs> Nie, zero było. I nie wkurwiałby cię taki ustrój?
Słuchaj to mnie, co mówię. <laughs> Hitlera nie pamiętam, ale babka mówiła, co, bo go wojny przeżyła, nie? I ja tam trochę z książek wiem z Hitlera, no i uważam, że też był pojebany facet, bo on znowu jakiś raj dla tych chciał, dla tych Aryjczyków budować, dla tej czystej rasy niemieckiej, czy jak tam chuj wie, jak, co za jeden był znowu, filozof. I też był pojebany, bo on chciał znowu robić dla siebie, ale kosztem wszystkich innych, nie? Bo ja wam powiem, jak ktoś chce sobie czysto jakąś tam Niemkę znaleźć, albo Żydówkę, czy tam jakąś inną Polkę, nie chce szuka nawet tysiąc lat. Ma prawo, nie? A jak to ja, ja ten chce się ożenić na przykład z, z Żydówką, nie? Albo z Murzynką. No to chuj im do tego, nie? Ma prawo się ożenić tak jak chce, nie? A jak chcę, to sobie mogę szukać e, jakiejś czystej rasy, ale uważam, że to jest pojebane. Do widzenia. Z tego co tam wiem, Hitler nie był mądrzejszy od, od tego Lenina, czy jak mu tam było, Engelsa i, i tego drugiego, trzeciego Marksa i tym podobnych. Tylko że on chciał też jakiś socjalizm budować, tylko dla tych tak zwanych Aryjczyków i, i dla tej czystej rasy. No tam podobno, że Japońców uważał jeszcze jakiś za jakąś rasę ludzką. No i tam Murzynów to za małpy, a Żydów za wszy i tak dalej. No jakoś taki. No nie był pojebany facet. No miał jakiegoś fioła, no. Do psychoanalizy się nadaje, do psychiatry. <laughs> A może z genami miał coś nie tak. A ja jak se przypatrzyłem się jednemu i drugiemu, to uważam, że obydwa są całkowicie pojebane. Z taką różnicą, że Hitler był bardziej może taki... Yy, może bardziej był taki... Ta agresja była taka skierowana, taka prze, yy, bezpośrednio przeciwko tym, no. Ta przemoc była taka cielesna jakaś taka, nie?
Żydom?
Mhm. Że tam zamordować, zagazować i tak dalej. A Stalin był taki sam głupi, tylko że się, tylko stosował te takie sztuczki jakieś, że tam zamiast na przykład wprost kogoś zakatować, no to robił te przesłuchania, że na przykład tam dręczył jakimiś pytaniami albo jakimiś tam bez końca, no jak tam, no nie wiem dokładnie o co chodzi, ale Stalin jakiś, robił jakieś, nasyłał jakichś tych, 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 tych zbirów z N K W D i oni ich tam porywali do tych więzień i tam ich dręczyli psychicznie. A jak trzeba było, to potrafili tak samo zabijać jak i te, te, te hitlerowcy. Tylko różnica taka, że, że Hitler bardziej sławę większą osiągnął tym swoim złem, a, a Stalin trochę mniejszą. I taka, taka jest różnica między Hitlerem a Stalinem. No, a obydwa, obydwa całkowicie porąbane faceci. Całkowicie przekręcone mają w, w, w głowach, moim zdaniem.
Jest taka prawda, że Fromm jest za bardzo cienki bolek jest, a Freud jest ciężki facet, ciężką naukę uprawiał, tę psychoanalizę, ale Fromm to z, Freud z grubej rury sadzi i nie owija w bawełnę żadną, tak jak jest rzeczywistość badał. A Fromm jest za cienki, po prostu fajnie, wszystko, wszystko jest dużo dobrych rzeczy w, u Fromma, ale Fromma trzeba z pewnym dystansem czytać. Freuda też, tylko Freud jest, Freud drąży temat do samego spodu, aż boli, a czasami nie boli, czasami cieszy. Dużo ludzi Wałęsie zarzuca, że on jest taki gbur, czy jakoś tam, nie? A nie wiedzą, że on jest no taki elektryk prosty, jeszcze prościejszy ode mnie. I chodzi o to, że jakby nie było tego Wałęsy, to my byśmy sobie nie porozmawiali, nie mielibyśmy internetu i nie mielibyśmy szamponu nawet i papieru toaletowego. A tak to on to rozwalił, to gówno, tę pierdoloną komunę, czy jak to się nazywa, i teraz możemy coś zrobić. <laughs> Także nie jest tym Wałęsą tak źle. Le, nie, Lepper, tylko ten, Korwin Mikke, to znowu jest całkowicie porąbany facet, bo on, on chce wszystko prywatne, armię prywatną chce zrobić, policję prywatną, to całkowicie mu odwaliło facetowi, to takiego nie słuchajcie nawet. No polityka jest gówno, nudna jest polityka, nie? Ale ktoś ją musi robić i chodzi o to, że no to wszystko jest od prawa do lewa, ze środka i z boku, to wszystko jest hołota. I aby ich roz, ro, wy, wypie, wypieprzyć ich z tego, z tego, tej władzy, jakiś pomysł, wy, powybierać trochę z lewicy, z prawicy, ze środka, z boku, to by się dało coś w tej Polsce zrobić i myślę, że i w innych krajach, ale no ale co można zrobić, jak, jak, jak oni rządzą? Bo jest tak zwane dziesięć przykazań, nie? I tak przeciętny człowiek, przeciętna kobieta, przeciętny jakiś tam mężczyzna, czy murzyn, czy jakiś tam inny Żydek, czy jakiś tam Rusek, czy jakiś tam Chińczyk, niewa-, nieważne, jakiś wieśniak, czy z miasta, to jak jest w miarę normalny, to on wie, że, że nie potrzeba mu żadnych przykazań, bo wie, że to jest dobre, to jest złe i żadne filozofia, ani żadne przy, <laughs> przykazania mu są niepotrzebne. A przykazania to są dla przestępców po prostu, <laughs> taka sprawa. Ja wam ludzie jeszcze coś mogę powiedzieć, że to nie myślcie, że jestem jakiś taki nie wiadomo jaki filozof, że ja wam mogę powiedzieć, żeby wa-, was wszystkich też takiego, wszystkich w kobietach i mężczyznach, jak to się mówi, babach i chłopach, takich normalnych, coś fajnego jest, tylko trzeba popatrzeć tam do swojego wnętrza. I potem można olać wszystkie państwowe i religijne przykazania i samo się wyreguluje. I nie mam racji? No.
PiS to jest coś taka organizacja, że, że, że to jest tak zwana prawica, czy jakaś tam, no prawica mówią, ale to jest takie pomieszane z jakąś tam lewicą w tych swoich ideach zasranych, a ten, ten cały Kaczyńska, Kaczyńscy bracia, to moim zdaniem to są takie buroki, chamy z miasta, bo z miasta są, to prawda, ale tylko ładne słowa mówią, ale zachowują się gorzej niż chamy ze wsi, taka jest prawda. O S L D. Co to jest za, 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 za szajs następny? PiS to podsumowałem, a S L D to jest... Oni się umią zachowywać, umią się zachowywać, ale to są takie gnidy, oni przez czterdzieści lat <laughs> rządzili w Polsce, to są przeważnie ich tam te rodziny, a trochę jest tam obcych się dołączyło i oni się umią zachować, ale są jak te farbowane listy. To są takie zwykłe oszusty, które umią ładnie się ubrać. I też są jedne z miasta, drugie ze wsi, to też takie po... To takie się głupki są wszystkie te, te, te z lewicy, to nie ma co słuchać tych, bo to pra... Ja wam jeszcze coś powiem, Lewit, S L D, Lewica <laughs> i PiS to jest jedna hołota. Weźcie i wyśmiejcie ich wszystkich. Może nie ze wszystkich się chce śmiać, ale... Ale z debili to mam ochotę się po... <laughs> pośmiać.
Może nie ze wszystkich chcę się śmiać, ale z debili to mam ochotę się pośmiać.
Może nie ze wszystkich. No, no.
Jestem pewny, że internauci będą to cytować. <laughs>